Dzień dobry Państwu, witam. 11 dzień października, już za kilka dni wybory w Polsce. U nas tutaj te wybory organizowane są wcześniej, w sobotę. Proszę Państwa, w tym roku bardzo nieoczekiwanie mamy więcej komisji wyborczych, trzy w konsulacie bodajże i tutaj dwie w Centrum Jana Pawła II. Bardzo to jest zaskakujące, dlatego że do tej pory wszyscy tłumaczyli, to znaczy wszyscy tłumaczyli nam, że nie można, Kanada nie zgadza się na organizowanie komisji w miejscach, które w Kanadzie, na terytorium Kanady, że one wybory obcych krajów muszą się odbywać eksterytorialnie, to znaczy właśnie na terenie placówek dyplomatycznych. No bo proszę Państwa, to przydałoby się taką komisję organizować nie tutaj w Toronto więcej, chociaż i tak już jest podobno strasznie dużo ludzi, bardzo dużo ludzi zapisanych, chyba po 1500 w tych komisjach, które są w Centrum Jana Pawła II, czyli 3000 ludzi tam będzie miało zagłosować i chyba, nie jestem pewien tych liczb, ale chyba 600, 700 i coś takiego, kolejne 1500 czy 1600 w konsulacie. Konsulat swoim zasięgiem działania obejmuje również Manitobę. No i tam w Winnipegu przydałaby się nam komisja. Jest z tym kilka zgrzytów. No, jeden zgrzyt jest taki, że starałem się, wysyłając e-maile o wywiad z kimś z konsulatu na tę organizację, zorganizowanie wyborów. Niestety nie otrzymałem takiej możliwości, ale dlaczego? No dlatego, że ludzie się skarżą, że nie mogli się zarejestrować, zwłaszcza ludzie starsi, bo wiem, no oczywiście ta strona i wybory, tam można to wszystko zrobić. Natomiast ludzie, którzy nie mają dostępu do komputera, są tacy, nie korzystają z internetu, są tacy, nie korzystają z poczty elektronicznej, są tacy, zwłaszcza starsi, zwłaszcza głosujący ci tradycyjni, zwłaszcza na PiS. I ci ludzie no jakoś zostali troszeczkę potraktowani per noga, bo niby mówiono im, że proszę wydrukować sobie tam, czy przyjść do konsulatu, przynieść do konsulatu, ale znów tutaj jest no, droga przez mękę, dlatego że trudno się jest do konsulatu dodzwonić, trudno się jest z konsulatem umówić na cokolwiek i tak się skarżą właśnie ci ludzie, którzy do nas trafiają. I wielu z nich w tych wyborach głosować nie będzie, ponieważ nie zdołało się zarejestrować. Nie była możliwa rejestracja przez telefon. Kolejne uwagi takie zgrzytowe czy zgrzytające. Proszę Państwa, też nie wiem dlaczego, na przykład państwo polskie zbiera informacje o naszych numerach telefonów czy tym, gdzie mieszkamy, skoro przecież wystarczy numer PESEL do tego, żeby się zarejestrować. Wiadomo, PESEL wiąże się z człowiekiem, wiąże się z daną osobą, wiadomo, gdzie ta osoba mniej więcej jest, gdzie mieszka, gdzie jest zameldowana, etc., etc.
Po co więc zbierać te wszystkie informacje? Czy to tak po to, że państwo chce mieć jak najwięcej, bo im więcej to lepiej? Myślę, że to coś takiego chyba, o coś takiego chodzi. Zresztą ja miałem sam przygodę w konsulacie tutaj w Toronto, gdzie odbierałem paszport, mój polski paszport, który mam teraz, ważny jeszcze, czyli było to ładnych kilka lat temu, mam paszport ważny na 10 lat. No i proszę Państwa, to już był paszport biometryczny i tak dalej, także składając te wszystkie wymagane dokumenty o wyrobienie tego paszportu, pobrano tam ode mnie odciski palców. No i następnie poszedłem po odbiór, otrzymując wiadomość, że paszport jest gotowy. I żeby odebrać ten paszport, pani w konsulacie zażądała ode mnie jakiegoś kanadyjskiego dokumentu, co jest sprzeczne z ustawą, bo obywatel polski przed organami władz państwowych nie powinien się posługiwać dokumentami państw obcych. Poza tym nie jest to wyszczególnione w wiszącym na ścianie w konsulacie spisie dokumentów wymaganych do wyrobienia paszportu. Nie ma tam w ogóle nic mowy o jakimkolwiek dokumencie tożsamości kanadyjskim, zwłaszcza że miałem stary paszport również wydany w tym konsulacie. I proszę Państwa, ja się zrobiłem klientem awanturującym, w związku z czym powiedziałem, że nie mam, nie pokażę ani prawa jazdy, bo pani powiedziała prawo jazdy albo paszport kanadyjski. Pytam się, co pani z tym zrobi, a ona powiedziała, że zeskanuje. No więc tym bardziej mnie to, że tak powiem, podgrzało od środka. No i mówię, że nie, że ja takich dokumentów nie pokażę po prostu. Na co pani zadzwoniła po pana konsula, bo to jest tak, że ta właśnie cała, co pomieszczenie do obsługi klientów to jest jak gdyby z boku konsulatu, jak to się mówi, nas mówi, w basemencie, no a konsulowie czy urzędują na górze, więc konsul zszedł, no i burknął do pani, ja tego pana znam, niech mu pani da. No i na tym się skończyło, dostałem polski paszport do ręki <laughs> bez okazywania tych kanadyjskich dokumentów tożsamości, co jest samo sobie właśnie już wtedy napełniło mnie podejrzeniami, po co administracji państwa polskiego moje kanadyjskie dokumenty, skoro no, one niczemu w państwie polskim nie służą. Proszę Państwa, też to a propos konsulatu, dzisiaj rozmawiałem z wieloma osobami, zrobiłem sondę uliczną, zaraz Państwu puszczę kilka wypowiedzi, niedużo, bo też w zasadzie trafiałem na ludzi, którzy nie będą uczestniczyli w polskich wyborach, ale jedna z pań mi powiedziała, pani Jola, że ona się wstydziła tam iść do tego konsulatu, bo jej rodzice są no, niepełnosprawni w tym sensie, że tam chodzik, wózek, tym podobne rzeczy. No i musiała z tymi rodzicami iść do konsulatu, bo żeby im pomóc, bo proszę Państwa, do konsulatu nie można wózkiem wjechać w żaden sposób. Tam są schodki, schodziki z boku gdzieś. No i ta pani Jola mi właśnie mówi, no właśnie, taki piękny budynek, w tym budynku, no super rzeczy, a ona się wstydzi za państwo polskie, jak traktuje tych petentów, którzy tam przychodzą coś do tego konsulatu załatwić i wchodzą tutaj z boczku od służbówki Z jakimiś tam drzwiami w korytarzyku zaciemnionym i tak dalej. Kolejna sprawa z wyborami polskimi, myślę, że to ludzie w Polsce nie wszyscy sobie uświadamiają, że jest to swego rodzaju zaszłość z epoki PRL-u, komunistyczna, bo my, proszę Państwa, głosujemy wszyscy w jednym okręgu warszawskim, czyli wszyscy Polacy mieszkający za granicą, wszyscy Polacy przebywający za granicą głosują w okręgu numer 19 w Warszawa. Pół miliona ludzi. Ponad więcej, jeszcze więcej, czyli nie może być całe miasto Warszawa głosuje w tym, mówię, taka liczba ludzi jak całe miasto Warszawa może głosować na właśnie w tym jednym okręgu, co jest, myślę, też niesprawiedliwe dla tych mieszkańców z tego okręgu, no bo dlaczegoż to tyle ludzi ma zmieniać im wynik wyborów. Ale proszę Państwa, tak jest dlatego, że dawniej poza granicami Polski, to znaczy poza granicami PRL-u, to głosowali jedynie dyplomaci PRL-owscy, jacyś tam marynarze, no ktoś taki. Bo tak zwana Polonia, czyli wychodźstwo, czyli Polacy mieszkający za granicą, w ogóle w wyborach tego rodzaju nie brali udziału. No i tak przechlupnięto nas do RP, zachęcono do udziału w wyborach, właśnie nas, Polaków mieszkających. Coraz więcej ludzi ma polskie paszporty, chce uczestniczyć w tym życiu politycznym w Polsce, ale nie tylko politycznym. Mówi, ja tam mam majętność, ja tam mam spadek po ojcu, a to, a tamto, płacę tam podatki. Dzisiaj tak z taką wypowiedzią się spotkałem, to mnie tam zależy, żeby było dobrze i dlatego chcą tam ci ludzie głosować. Niestety wszyscy głosujemy w tym jednym, jedynym okręgu wyborczym. Była kiedyś jeszcze, PiS składał takie nawet obietnice, że będą okręgi dla Polonii, to znaczy właśnie po to, żeby nas reprezentować w Polsce, to znaczy interesy ludzi, którzy mają różnego rodzaju problemy na styku pomiędzy dwoma państwami i dobrze by było, żeby taka reprezentacja się znalazła. Niestety się nie znajduje i nadal my wszyscy, pół miliona osób, głosujemy w okręgu numer 19. To tyle z różnego rodzaju narzekań. Myślę, że no dobrze się stało, że jest więcej komisji wyborczej. Jak widać, zainteresowanie wyborami jest bardzo duże. Źle, że to nie jest w takim mieście jak Winnipeg na przykład, skąd praktycznie nie ma jak głosować, no bo trzeba by tu było przylatywać do Toronto. Samochodem to tak ze 2 dni jazdy wyjdzie w jedną stronę. Proszę Państwa, no wszystko to są rzeczy, które można oczywiście poprawić. Jak właśnie też można by było poprawić to, żeby wózkiem inwalidzkim jednak można było wjechać do pokoju obsługi klienta w polskim konsulacie w Toronto. Myślę, że nawet przepisy polskie tego rodzaju rzeczy wymagają, kanadyjskie oczywiście, tak.
Zapraszam na sondę, którą zrobiłem właśnie dzisiaj, rozmowy z kilkoma osobami o wyborach w Polsce. Czy pan będzie głosował w tych wyborach, które są polskie teraz?
I więc jest taka sprawa, że w związku z tym, że ja nie chcę po prostu decydować za swoich najbliższych w Polsce, po prostu głosowałbym na Konfederację, ale po prostu po rozmowach ze znajomymi w Polsce powiedzieli, z jakiej racji wy macie nam wybierać, kogo my tu chcemy mieć.
Aha.
I to wszystko.
Aha. No wie pan, to też jest tak, że my w sumie głosujemy w jednym okręgu.
Ja wiem.
To tak zostało z czasów komunistycznych, że jest jeden okręg w Warszawie i nie mamy żadnego wpływu, to niewielki wpływ praktycznie mamy.
No właśnie. Tak jest.
Czyli pana zdaniem jest to, że jak się płaci podatki...
Stały czytelnik najlepszej gazety, <laughs> pana Kumora.
W Polsce będzie pan głosował w wyborach?
Nie.
Dlaczego nie?
Bo jedni i drudzy szukują.
Nie ma na kogo.
Może coś tam PiS zrobił dla tej Polski, tam dał pieniądze komuś tam.
Emerytom dał przede wszystkim.
Ta, ale oni wszyscy kradną.
No tak, czyli nie.
Nie, nie.
Ale też dlatego, żeby się nie mieszać tam, czy nie?
Ja mieszkam tu po prostu.
Okej.
A o co chodzi? Ja ich znam troszeczkę, bo w Polsce jak mieszkałem, to ja grałem z Zenkiem Martyniukiem w akcencie. Ja dla nich często grałem, dla tych rządowych.
Tych, dla tych wszystkich.
Widziałem, co tam się dzieje za kulisami.
Tak.
Szkoda słów.
Czyli co, no to co trzeba robić? Co my mamy robić? Biedne robaczki.
Nic nie zrobimy.
Jak...
Tam nasz wybawca na górze.
<laughs> Modlić się.
Tak, tylko Bóg nas wybawi. Więcej nikt.
A chciałem zapytać, czy pani będzie głosować w wyborach polskich?
Nie, nie będę.
A i dlaczego właśnie?
Nie mam obywatelstwa polskiego.
A, zrzekła się pani, czy w ogóle pani nie występowała?
Musiałam, były takie czasy w latach 70.
Zgadza się, zgadza się. I już pani nie starała się później.
Nie, nie, mieszkam tu, już zdecydowałam, że to jest moje miejsce.
Rozumiem. I nie mogę pani pokazać. No może, niech się pani powie, niech pani, to naprawdę to jest...
Nie, no wolałabym nie, wolałabym nie.
No to panią zamarzę. Dziękuję bardzo. Wie pan co, przeprowadzam krótką sondę uliczną. Chciałem zapytać, czy pan będzie brał udział w wyborach polskich.
Znaczy nie, dopiero co paszport załatwiłem, jeszcze chyba nie będę brał udziału, bo...
Jeszcze nie będzie pan brał udziału. A załatwiał pan paszport w Polsce, tak?
A w Polsce. Tak.
Uważa pan, że trzeba brać? Bo tutaj dużo ludzi uważa, że nie powinniśmy głosować, że żyjemy tutaj.
<laughs> Raczej powinniśmy głosować, bo każdy ma w Polsce zostawiony jakiś tam majątek.
Zgadza się.
Czy porodzinny, czy tam po prostu... Nie.
Jakieś podatki płaci od tego.
Tak jest, płaci się podatki, jak się płaci podatki, to powinno się głosować, tym bardziej, że jest się jeszcze obywatelem tego państwa.
Zgadza się. A pan po prostu starał się teraz o paszport, odnawianie, tak?
Tak.
I dlatego pan nie może, bo jeszcze pan nie dostał, czy...
No dosłownie w tamtym tygodniu przyjechałem, to jest, dopiero jestem tu 5 dni
O, rozumiem, rozumiem.
<laughs> z powrotem, także tak.
Z powrotem, bo tak pan pół na pół. Rozumiem. Ale gdyby pan było, to znaczy miał pan dłużej paszport, to by pan głosował?
A no oczywiście, bez dwóch zdań.
Można zapytać na kogo? Bo pan w Polsce też bywa, to się pan orientuje.
A to znaczy, Bliższe mi ciału jest po prostu partia PiS, którą widzę, to jest taka partia rozwojowa, która po prostu jest obroną ręką każdego obywatela.
Rozumiem.
To nie jest prywatna partia, a nie prywaty jak PO czy coś, pomimo że z odłamu wywodzi się z Solidarności. Ale ja <laughs> mam inne zdanie.
Rozumiem. Inne zdanie, czyli jest pan za PiS-em.
Ja już w Polsce głosowałem na Tymińskiego, nie na Wałęsę, pomimo że jestem Solidarności Rolników Indywidualnych.
Aha.
Nie, ale widziałem już o Wałęsie temu 20 kilka lat.
No bo to nie był monolit ta Solidarność, agentura była część.
Tak. No, było prawie 200 tysięcy agentów. 10-milionowej Solidarności było 200 tysięcy agentów partyjnych i tak dalej.
No dużo ludzi po prostu z sercem tam poszło po Polskę.
Zresztą miał ich rozliczyć, te siekierki Mazowieckiego, te inne rzeczy, Wałęsy, a nie rozliczył, a raczej się z nimi dogadał.
No właśnie.
Dla mnie już okrągły stół, którym był wtedy, ja organizowałem strajki chłopskie na temat okrągłego stołu. Już żeśmy wtedy po prostu mieli tego.
Rozumiem.
Po prostu, nie. <laughs> To jest długa historia, którą bym chciał opowiadać.
Rozumiem. Rozumiem. Dziękuję.
Byłem tak samo działaczem Solidarności, ale rolników indywidualnych.
Dziękuję.
A Wałęsa dla mnie to jest podstawiona osoba.
Rozumiem. Dziękuję panu bardzo. Może się pan przedstawić na koniec.
Antoni Dominik.
Bardzo panu dziękuję. No i miejmy nadzieję, że w następnych wyborach pan już będzie brał udział.
A będę brał. O ile po prostu zdrowie dopiszę, to na pewno w 100%. Wiem, że już mogę głosować w sobotę. Mogę zadzwonić do konsulatu, jeśli po prostu będę na liście.
No ale tu się trzeba właśnie wcześniej do 10, tak, że to jest ten problem.
Ale to trzeba było wcześniej, tak, że po prostu.
Czyli pan nie głosuje w wyborach?
Nie głosuję. Głosowałem poprzednio, ale w tej chwili zdecydowałem się nie głosować.
No ale dlaczego? Dlaczego taka decyzja?
Że po prostu.
Nie ma kandydata, nie ma partii, jak to jest?
No jedynie mógłbym głosować na koronę Grzegorza Brauna. To jest człowiek, który naprawdę coś w tym naszym Sejmie prezentuje od samego początku i walczył z dyskryminacją sanitarną. Po prostu nie pozwolił opluwać Polski.
Z ukrainizacją też.
Walczył z stop amerykanizacji i stop ukrainizacji Polski. Jedyny polski polityk, który coś sobą prezentuje naprawdę.
No to dobrze, no to dlaczego nie będzie jego partia miała głosu pana?
Bo postanowiłem, że ludzie w Polsce powinni decydować o swoim tym, a nie emigranci, którzy tutaj mieszkają po 30 lat czy więcej.
I tak to pana uderzyło w pewnym momencie.
Postanowiłem nie głosować.
No bo poprzednio pan głosował, to...
Tak.
<laughs> No dobrze, to w takim razie cóż można powiedzieć, ale ma pan swoich kandydatów i interesuje się życiem politycznym w Polsce?
No oczywiście, jestem za Konfederacją, tylko Konfederacja coś w tej chwili jakby się po prostu rozpoczęła rozmiękczać. Następną partią polską to jest Polska jest tylko jedna.
Aha.
Oni są praktycznie, mają podobny program zbliżony do Konfederacji, raczej do Korony Polskiej.
No ale to dobrze, no to czemu pan nie głosuje?
Postanowiłem, niech Polacy w Polsce biorą sprawy w swoje ręce.
Rozumiem.